Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy ciasteczka. Ciasteczka robi się szybko, łatwo i przede wszystkim są smaczne. Także zapraszam wszystkich na przepis. Oczywiście przepis tak jak zawsze, krok po kroku, żeby każdy mógł sobie je zrobić. Ciasteczka będą chrupiące, ale na samym początku co? Powiem Wam mniej więcej, co nam będzie potrzebne. Tutaj mam masło pokrojone w kosteczkę, żeby po prostu szybciej miało temperaturę pokojową. Masło jest sto piętnaście gramów. Do tego będzie mi potrzebne jedno jajko. Wszystko najlepiej, żeby miało temperaturę pokojową. Do tego będzie mi potrzebne około pięćdziesiąt mililitrów takiego zwykłego oleju rzepakowego. Do tego będzie nam potrzebne sto gram cukru pudru. Cukier puder e, musi być przesiany, także przez siteczko, żeby nie miał żadnych grudek. Do tego będzie nam też potrzebne siedemdziesiąt e, gramów budyniu. Ja mam budyń, tutaj widzicie, są dwa kolory, jest tu budyń śmietankowy i znalazłam budyń marcepanowy. Jeżeli będziecie dawać inne smaki budyniu, za każdym razem wasze ciasteczka będą miały inny smak. Do tego będzie nam potrzebny proszek do pieczenia. Ja dam troszeczkę olejku migdałowego, ale tutaj jest dowolność, może być to cytrynowy, pomarańczowy, jakie tylko lubicie. Ja, że mam budyń właśnie marcepanowy, więc będzie mi pasował właśnie olejek migdałowy. Później trzysta gramów mąki przesianej i ta mąka to jest mąka pszenna tortowa, typ czterysta pięćdziesiąt. Do tego będzie też nam potrzebne, widzicie, tutaj jest po dwie, trzy garstki e, takich bakali. Jest tu troszkę rodzynek, taka malutka garstka rodzynek, troszkę żurawiny, troszkę orzeszków laskowych, troszkę orzeszków włoskich, troszkę orzeszków tutaj pod spodem jest migdałów i troszeczkę, widzicie, taką dwie łyżki stołowe takich, e, to jest czekolada, takie kleksy czekoladowe. E, I to wszystko. Także zaczynamy od tego, że do naszego masła dodajemy jajko, o, olej, tak, dodajemy cukier puder O, i dodajemy budyń. Jeżeli macie ochotę dać troszkę więcej cukru lub troszkę mniej, tutaj w tym przepisie można. I to bierzemy wszystko, e, wymieszajmy. Ja to robię widelcem. O, już wymieszałam. Jak będziecie mieli masło takie bardziej e, ciepłe, to tych grudek z masła nie będzie. Mi się po prostu już nie chce, nie chciało czekać. Ale to nic nie szkodzi. Teraz dolewam olejku. O, tak. Kilka kropel. Tu nie było całe opakowanie olejku. Do naszej mąki dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia. Płaskie. Jak dacie za dużo, będzie czuć proszkiem do pieczenia. Dwie płaskie łyżeczki. Wymieszajmy i będziemy z tego zagniatać ciasto. Tak. Nie daję pierw wszystkiego. Tutaj jest trzysta gramów mąki. Tak z pięćdziesiąt gramów zostawiam, bo nigdy nie wiadomo, jakie jajko będzie. Lepiej dać e, mąki troszkę mniej i dosypać, niż później odwrotnie. O, i na razie mieszamy widelcem. I będziemy wyrabiać ręką. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam zapach olejku migdałowego. Marcepanu, migdałów. Uwielbiam ten zapach. O, dodamy jeszcze troszkę, bo widzę, że się klei. O, tutaj została mi taka łyżka mąki. I tą łyżkę mąki, o widzicie, tutaj naprawdę, tu to takie w sumie dwie, o, czubate łyżeczki, małe lub jedna duża łyżka mąki mi została i ja już tej mąki nie będę dodawać, bo patrzcie, e, ciasto po prostu jest a w sam raz. O, i takie ma być.
Tak, i teraz dopiero do tego ciasta, ciasto wyrabiamy tylko do połączenia składników. Dodaję nasze orzeszki i czekoladę. Tak. I próbujemy je pomału, żeby wszystkie nasze bakalie weszły do ciasta. Widzicie, już się fajnie połączyło. Jezu, patrzcie, wylatują mi jeszcze. O. Trzeba wsadzać po prostu. O. Połączyły się wszystkie bakalie właśnie z czekoladą, rodzynki, e, żurawina. Naprawdę to, co miałam, to dałam. Można dać skórkę pomarańczową. Tu jest dowolność. Blaszka wyłożona papierem do pieczenia. I teraz będziemy układać nasze ciasteczka. Słuchajcie, one może i nie będą foremne, ale będą pyszne i robi je się szybko, bo słuchajcie, o, wrzucam tak, nie formuję żadnych y, za bardzo kształtów. Y, jest to wielkość mniej więcej takiego większego y, orzecha y, włoskiego. Dlatego właśnie mówiłam, że robi się bardzo szybko. O, jak wy, wypadnie czekoladka czy coś, wsadźmy z powrotem, troszkę przyklepmy. O, tak. O. I tak robimy wszystkie. Musimy mniej więcej takie same dać, żeby się nie okazało, że jedne są upieczone, a drugie będą jeszcze surowe. Więc starajmy się po prostu, żeby mniej więcej chodzi tylko o gramaturę, żeby były takie same. Ciasteczka uformowane, zajęło mi to, słuchajcie, <laughs> może ze trzy cztery minuty. I wsadzam do piekarnika nagrzanego z termoobiegiem, nagrzanego sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu stopni. Trzeba po prostu wiedzieć, jak, jak, jak wasz piekarnik piecze. Około dziesięć do piętnastu minut takie ciasteczka się pieką. Wszystko zależy, jakie zrobicie je po prostu y, grube. Ale tak do, jeżeli one się ładnie zarumienią, to znaczy, że już zostało mi jeszcze tyle ciasta na jeszcze mniej więcej, e, może cała blaszka nie, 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 nie będzie, ale pół to na pewno. Także wsadzam do piekarnika.
I minęło u mnie, słuchajcie, siedemnaście minut. I ja już wyciągam. Ładnie się e, zabrązowiły. O, tak. Nie wiem, czy to widać, ale mi się zdaje, że widać. Ale pachnie. I słuchajcie, ja zrobię resztę, a te odstawiam, żeby mi wystygły i oczywiście pokażę Wam wszystkie, jak wyszły. Wtedy pokażę Wam, jak wyglądają w środku, ale gorące są. O, nie pokażę Wam, bo są gorące. Ciasteczka przestygły już na tyle, że mogę Wam pokazać. Jeszcze jest, słuchajcie, siedem w piekarniku ciasteczek. Tu jednego brakuje, co żeśmy piekli, bo oczywiście z mężem spróbowałam. I już Wam mówię, one nie tyle co są chrupiące, co są takie bardzo kruche. Wszystkie są upieczone, tak wyglądają wszystkie, o, pod spodem. No wyostrz, wyostrzyło, wyostrzyło, o, tak. I już Wam pokazuję. No wyostrz. Jest. O, widzicie? Tak wyglądają środki, w środku. Do kawki naprawdę pyszne. Są takie właśnie bardzo, ale to bardzo delikatnie, że jak weźmiecie do buzi, to one się rozpływają. Także jak Wam się e, przepis podobał, może one nie są <laughs> najpiękniejsze, ale są naprawdę pyszne i bardzo łatwe. Także jak Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnym przepisie. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, to nie opuszczą Cię fajne przepisy. A przypominam, że na kanale jest już ponad osiemset świetnych przepisów, także zapraszam.